No chodź, chodź. O, go przydusił. Po sąsiedzku mam takich dwóch łobuzów. Strasznie rozrabiają. Czy nie? Co ty robisz, co? Dzisiaj do Tarnowa mam zamiar dojechać. Jest jakieś 75 km. Granola, owsianka, trochę spóźniony, za 25 11, ale stwierdziłem, że nie będę się spieszył. Troszkę późno opuszczam pole namiotowe, bo o godzinie punkt 11 jestem na rynku w Nowym Sączu. Mam nadzieję, że szybko uda mi się znaleźć VeloDunajec i wskoczyć na ścieżkę rowerową. A chodziło mi o to, żeby przyjechać w rynek w centrum miasta Nowego Sącza. Tutaj nawet był znak przed chwilą. Tarnów 70 km. Odległość idealna. Czas trochę spóźniony. Trochę późno wyjeżdżam, ale myślę, że przed wieczorem będę. Cały czas prosto. Wzniesieniem. Nie wiem, czy zgubiłem ścieżkę tą VeloDunajec, czy po prostu na tędy prowadzi. Zwykły, normalny asfalt. Ledwo się mijają samochody, a trzeba jechać no i ostro pod górę. Trochę przejechałem, ale mam wrażenie, że ten podjazd nie ma końca. Jeden zakręt, drugi, trzeci i ciągle za zakrętem myślę, że już jest w dół. Dosłownie 10 metrów lekko prostej i znowu pod górę. Widać, że tu jest z górki. Tak wysoko wlazłem. Stamtąd aż cały czas pod górę asfalt. Troszkę podjechałem, troszkę pcham, bo... I myślałem, że za tym zakrętem, na którym stoję, jest już prosto. Niestety tam jest jeszcze jeden zakręt i widzę, że za tym zakrętem też jest pod górę. I teraz już się zastanawiam, czy ja w ogóle dobrze jadę i muszę to sprawdzić na mapie. Doszedłem na sam szczyt i już droga prowadzi w dół. Droga kręta 9,5 km. No tu można podziwiać widoczki, fajnie tak z góry to. Oj, ładnie to wygląda. Taki punkt widokowy. Jakoś dziwnie jadę, bo mapa pokazuje zupełnie inną trasę, ale cały czas wzdłuż tego jeziora i nie wiem, czy to jest VeloDunajec, czy nie. Muszę to sprawdzić na oficjalnej stronie. Wygląda na to, że chyba dobrze jadę. No i będę jechał aż do Gródek nad Dunajcem. O, tam się kieruję. Do Tarnowa zostało mi... O ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy ja dzisiaj tam dojadę. To aż na mapie to źle wygląda. Tarnów, kilometry ile? Trasa. 46 kilometrów tylko mi pokazuje. To niedużo. Może w 2 godziny już mogłem pokonać tam te 20 kilometrów chyba. Dobra, nie jest źle. Pogoda dopisuje. Chwilkę zatrzymałem się, żeby dać odpocząć nogą. Delikatna zmiana planów. Tuż przed Tarnowem znalazłem pole namiotowe. To jest nad Dunajcem, więc absolutnie całkowicie po drodze. Tutaj już się pojawia ścieżka rowerowa. Od razu na nią wjeżdżam, bo nie ma to jak po ścieżce rowerowej się jedzie.
Opuściłem Gródek nad Dunajcem. Teraz jest trzeci raz, jak przejeżdżam koło tej uliczki i ją przegapiłem. Tu należy skręcić. Tak, ścieżka rowerowa. Tu będzie jakaś jest. Słabo to oznaczone tutaj jest. No, chyba trafiłem na dobrą drogę. Mocno pod górę. Nie wiem, czy widać, ale mocno pod górę. Jak ja lubię takie niezatłoczone miejsca. Widoczek jest przepiękny. Przechodnia się jednego zapytałem. Powiedział, że asfalt się kończy i zaczyna się droga polna, taka szutrowa. Cały czas pod górę. Kierunek szczyt Majdan, góra Majdan. Mówili, żeby kierować się żółtym szlakiem. Oj, oj, kawał pod górę musiałem pchać. Troszkę podjeżdżałem, troszkę pchałem, ale naprawdę ostro pod górę. Najgorsza ta pogoda, bo nie wiadomo, jak się ubrać. Jak słońce wyjdzie, świeci, gorąco. Jak zajdzie wiatr zimny, zimno. Całkiem przyzwoita droga. Zrobię 5 minut przerwy, nie ma nikogo. Czuć taką ciszę, spokój, że nie ma nikogo. Może tylko jakieś zwierzaczki tutaj gdzieś, ptaszki, czy inne gady, płazy albo coś w tym stylu. Poza tym człowieka tutaj nie słychać. Poza mną. O, świerszcze, ale spokój. O, jak dobrze się oddalić od zatłoczonych miast. O, jak fajnie. Można się zakręcić. O kurde. I jeszcze ciągle pnę się do góry, bo ta droga polna prawdopodobnie prowadzi na sam szczyt góry Majdan. Cały czas pod górę, troszeczkę z górki. No dobra, tu się już fajnie jedzie. Troszkę z górki, bardzo fajnie. O, wiaterek schłodził mi plecy. A teraz już, kurde, z powrotem pod górę. Wybrałem taką ścieżkę, jaką wybrałem, co wydłuży moją drogę na pole namiotowe dość znacząco. Cały czas góra, pod górę, pod górę. Troszkę z górki. Cały czas w stronę szczytu Majdan, góry Majdan. Tam się kieruję. Mam nadzieję, że już od góry Majdan będzie cały czas z górki i będzie dało się jechać. No, a tymczasem spocony idę samotnie przez las i jest to nawet przyjemne. Fajnie jest się spocić w lesie. Mocno spocony, wchodzę do lasu mocno zalesionego. Dużo cienia. Oj, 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 jak fajnie. Zobaczcie, jaki fajny las. Nie wiem, czy to kamerka przedstawia, ale jest fajny. Taki tajemniczy. Podjechałem. Podjechałem pod wzniesienie. A tutaj znowuż. Tu jest, no, cieszę się. Cieszę się, że to widzę. Tu jest narysowany rower i żółta kreska. Będę zjeżdżał rowerem z góry Majdan.
Wygląda na to, że droga w dół, choć mogę się mylić, bo po lewo widzę wzniesienie, więc być może droga zawróci i jeszcze na samą górę trzeba będzie wjechać. Trudno, mam nadzieję, że zjazd z tej góry mi to ten trud i wysiłek wynagrodzi, że będzie fajnie. O, jednak tak jak mówiłem, i w lewo, i pod górę będzie. No nie ma tak dobrze. Jeszcze trochę trzeba się spocić, żeby później można było ochłonąć, jak się będzie zjeżdżało. No i teraz mam dylemat. Tu jest znak żółty, czyli tym mam się kierować tam. Nawigacja, aplikacja Komoot pokazuje mi tą drogę. Z tym, że ta by było, tą bym dojechał bliżej, tylko pytanie jest, czy da się nią jechać. Jak na razie tutaj wygląda na to, że się da, ale to czy to nie jest przypadkiem, no dylemat mam teraz. Pojechałbym tędy, jest bliżej. Tędy jest dalej. Muszę się zastanowić. Jadę tędy. Wydaje mi się, że właśnie wjechałem na ścieżkę rowerową. O kurde. Po lewo góra, po prawo urwisko. Ładny las. O, gdzieś dojechałem. Mam nadzieję, że teraz będzie cały czas z górki. No nie, dobra, jadę. Najwyżej znowu się zgubię. Chyba jadę w dobrym kierunku. Ale z górki jest mocno. O, tu wygląda, jakby była przepaść. Tam się dojedzie do trasy, gdzie wydaje mi się, że nie ma ścieżki rowerowej. Znaczy tak nawet na mapie nie widziałem tam żadnej ścieżki. Tu jest gorsza droga, ale prowadzi do brzegu Dunajca. W końcu może mi się uda wrócić na trasę VeloDunajec, bo jak na razie to kiepsko mi to idzie. Bujne dzierżany. Rowerowy szlak turystyczny, Różnowskie Jezioro Marzeń. Co do tego szlaku mam wątpliwości, ale może zaryzykuję. Tutaj pięknie aż się prosi cisnąć w dół. Asfalt aż się prosi, dosłownie na sam dół asfalt mi się wydaje, że jest. I tylko zbierać zakręty, ale później trasą. I co lepiej, wzdłuż Dunajca, czy trochę przyjemności z górki pocisnąć asfaltem.
Co wybrać? Oto jest pytanie. Tędyk, cisza, spokój. Tędyk, ostre Zatrzymałem się na chwilkę, żeby właśnie wybrać sobie, którędy mam jechać. Czy asfaltem w dół, czy może tą drogą. I dostrzegłem, jak tu jest pięknie. To chyba owies jest. I on tak fajnie w dół rośnie. Jak tu ciągnik jeździ, czy tam, nie wiem, zbierają to mają troszkę pod górkę. Tu za mną rosną zaraz słoneczniki, kilka słoneczników. Ktoś sobie ogródek uprawia, tutaj domek. No jak tu jest pięknie, naprawdę. Dobrze, że nie zjechałem tak od razu, tylko się tu zatrzymałem. Za chwilkę odpocznę i troszeczkę sobie posiedzę, odpocznę sobie troszkę. Non stop pod górę. Pchanie rowerem. Troszkę jazdy, znowu pchanie. A teraz sobie tu posiedzę. Czas mi trochę ucieka, jest 25 po trzeciej. Ale na pole namiotowe zostało mi prawie 30 km. No, dzisiaj dojadę. Wybrałem trasę ruchliwą, a to dlatego, że już nie chciałem jechać tymi polnymi drogami, tylko sobie tak o, delikatnie jest, większość trasy jest z górki, więc asfaltem naprawdę fajnie się jedzie. Właśnie wjechałem do Zakliczyna, zauważyłem coś bardzo pozytywnego. Tu jest kościół I to jest pasterz. I tu są owieczki. Udało się, wróciłem na szlak. A teraz można podziwiać widoczki. Na przykład pięknie, jak sobie pięknie rośnie kapusta. Albo kukurydza. Pola. Zboże. Asfalt cały czas prowadził, nagle się urwał i teraz takim czymś trzeba jechać. Cały czas był asfalcik, no ale dojadę, bo tu już widzę, że asfalt jest, to dalej. Gmina Pleśna. Janowice. Darmowe poidełko. O proszę, są kubeczki. Wiecie, myślałem, że to jest zwykła woda, ale to jest naturalny napój izotoniczny na bazie żywego octu z kwiatów czarnego bzu. I smakuje, no tak, dość mocny. Dobre. Tu nawet mają swoją stronę internetową. Darmowy, naturalny izotonik. Bardzo dobre. Fajnie z tym poidełkiem pomyśleli o rowerzystach. Uwielbiam, jak jest z górki. Chyba właśnie minąłem pole namiotowe. Nie ma nikogo na tym polu namiotowym. Są ławeczki, jest miejsce na namiot, jest miejsce na grilla, są dwie pseudotoalety. I to tyle. No ale jest nad samym Dunajcem, no to już jest coś pięknego. Jest tu nawet mini plaża. Dość szybko robi się głęboko, ale namiot rozstawiam, pogoda jest, słońce przygrzewa. Godzina 18 za 5. Nie widzę, żeby tu w ogóle był prąd, raczej nie ma prądu, bo tu jak widać tam jest tylko takie z drzewa stolik i ławeczki. Tu są takie ławeczki z palet zrobione ze stolikiem. Tu jakieś dwa miejsca na ognisko. Tam dalej też jakieś ławeczki z palet. Tam widzę jakiś prysznic, pseudoprysznic drewniany z wielkim zbiornikiem wody na górze. Namiot rozstawiony. Będę się kąpał, bo jest taka możliwość. Fajnie, że nie ma nikogo, że jestem sam na tym polu. Nie ma żadnej muzyki głośnej, <laughs> ani dzieci szalejących wokół namiotu. Tu jest takie miejsce na ognisko. Konfiskuję jeden pieniek. Przyda mi się tam przy namiocie. Se postawię, będę mógł na tym sobie coś postawić, czy usiąść nawet. No trzeba się zanurzyć. Kłopot w tym, że żeby dojść do wody, no to jest taki mini tor przeszkód, bo tak, są osty kujące, są jakieś jeżyny. A ja nie wziąłem klapek niestety. A tu widać o oset. No i trzeba sobie radzić jakoś. Od razu się robi głęboko. Dam kroka, jest po pas. Ważne, żeby dna nie dotykać.
No jest bardzo nieprzyjemne. Ale pięknie. I tak sobie będę czekał na zachód słońca. Akurat będę miał widok z namiotu. Ależ klimat. Kondycja moja się znacząco poprawia. Mimo to, że dzisiaj mocno pod tą górę Majdan dość długo podchodziłem. Trochę podjeżdżałem, więcej podchodziłem, ale w sumie było warto, bo zjazd tymi w dół z tej góry to było coś niesamowitego. Naprawdę świetne przeżycie. Kamerka chyba nie za bardzo chce uchwycić zachód słońca. W każdym bądź razie zachodzi. Tu są konkretne ryby i się rzuca duża ryba. No jest tu dość głęboki. Ten odcinek Dunajca jest dość głęboki, więc tu ryba musi żerować. Dzionek zleciał. Jutro zostało tylko dojechać do Tarnowa i kupić bilet powrotny do Łodzi. Jaki kieszonkowy ogród miododajny. Wszędzie pszczółki. Kieszonkowy ogród miododajny w Szczepanowicach działa. No i to bardzo skutecznie. Zobaczcie, jak te sobie pszczółki tu latają. Nie wiem, czy widać na kamerce. O, jest tutaj jedna, dwie, trzy nawet. No ładnie, fajnie tutaj. Szutry się zaczęły, ale tutaj jakąś widzę przestrzeń, rwący potok. Tam jest głęboko na pewno. Na pewno grasują tam ryby. Taka czysta woda. Bardzo lubię właśnie tak odkrywać takie miejsca, bo muszę je zapisywać sobie, bo później można sobie któregoś razu przyjechać, na przykład na rybki czy coś. Pozostała mi długa, prosta, prosto na dworzec kolejowy. Bilecik kupiony.